Jesteś zadowolona z dzisiejszego egzaminu matematyczno-przyrodniczego? Czy był trudny? Jak oceniasz?
Tak, raczej jestem zadowolona, e, ale uważam, że zadania z biologii, fizyki i geografii były dość trudne.
No, egzamin był trudniejszy niż humanistyczny wczoraj. E, Trochę się namęczyłem, ale nie było źle w sumie.
Mhm. Dlaczego się trochę namęczyłeś? Rozwiń myśl.
E, Było dużo zadań z chemii i z biologii, w, w których tam nie jestem najlepszy, ale podołałem.
Mhm.
Próbny był dużo łatwiejszy, było więcej zadań matematycznych.
Mhm.
Z fizyki na tym teście były, było jedno zadanie dość trudne.
Mhm.
Trzeba było wzory na pamięć znać w porównaniu do tego próbnego, gdzie były wzory podane już.
Mhm. Mhm. Y, Czyli które zadania Cię rozczarowały najbardziej właśnie z, z fizyki, tak?
Z fizyki mogły być wzory podane, chociaż niekoniecznie, bo nie było takie trudne to zadanie.
Mhm. A tak ilościowo jak y, y, przeważały zadania z matematyki, z biologii, z chemii, z fizyki?
Jednak
Czy to było tak mniej więcej porówno?
myślę, że było, było podzielone. Jeszcze pojawiały się też zadania z geografii, tak podobnie jak na próbnym, chociaż w całkiem innej dziedzinie.
Mhm.